Borykamy się z olbrzymimi problemami.
Mieli pomagać innym, dziś sami potrzebują pomocy. A protestują też ratownicy grupy RKwadrat. Czują się oszukani przez miasto, bo jak mówią, nie dostali takiej pomocy finansowej, jaką im obiecano. Dziś więc zamiast na rowerach czy motocyklach można było ich zobaczyć w tramwaju. Relacja Kamili Konturek.
Kobieta zasłabła na ulicy. Do akcji wkraczają ratownicy na motorach. Szybko i profesjonalnie udzielają pierwszej pomocy. Tak działa grupa RKwadrat. Wkrótce może się to zmienić.
To nie jest nasza zabawa, chociaż tutaj wszyscy są pasjonatami tak naprawdę i wszystko odbywa się no profit. Natomiast no, są rzeczy, których nie jesteśmy sami w stanie przeskoczyć. Problemów finansowych przede wszystkim.
Ratownicy z RKwadrat twierdzą, że gdy rozpoczynali działalność, to Urząd Miasta obiecał im pomoc, ale większości obietnic nie spełnił.
Borykamy się z olbrzymimi problemami. Z problemami utrzymania motocykli, z problemami wyposażania w sprzęt medyczny, ten, który musi być stale odnawiany. A mieliśmy to obiecane od miasta.
Brakuje też ubrań dla ratowników i miejsca, w którym mogliby się przebrać. Urząd Miasta twierdzi, że wywiązał się ze wszystkich przyrzeczeń.
Kupiliśmy rowery, kupiliśmy w pełni wyposażone profesjonalne rowery ratownictwa medycznego, wyposażyliśmy pogotowie w ich narzędzie pracy. Natomiast, jak mówię, no, Grupa RKwadrat jest zobowiązana do tego, żeby zdobyć środki na bieżące utrzymanie.
Dlatego dzisiaj ratownicy wyjechali na ulicę Krakowa specjalnym tramwajem, aby namawiać mieszkańców miasta do wsparcia finansowego. Pasażerowie byli zaskoczeni, ale popierają akcję.
Ulice są zakorkowane i karetki zajmuje im na pewno więcej czasu niż takim osobom na rowerach albo na motorach dojechanie do poszkodowanego.
Ratownicy są zdeterminowani, bo czują się potrzebni i nie chcą kończyć działalności. Mieli pomagać, a teraz sami potrzebują pomocy. Dlatego wyjechali na ulicę, żeby to ludzie zdecydowali, czy chcą ratowników na rowerach i motocyklach. Ale zanim podejmiemy decyzję, warto sobie zrobić rachunek sumienia. Czy sami pobiegniemy innym z pomocą jak na sygnale i czy potrafimy udzielać pierwszej pomocy. Kamila Konturek, Kronika.